Siema, siema, jeżeli pod tym odcinkiem będzie pięćset łapeczek w górę w ciągu dwudziestu czterech godzin od publikacji tego filmu, to w następnym filmie lub na jakimś live'iku ogłoszę zwycięzcę tego oto właśnie konkursu na osiemdziesiąt gemów Brawl Stars, a żeby wziąć w nim udział, trzeba zostawić łapeczkę pod filmem, napisać w komentarzu hashtag konkurs, wiadomo, subik z dzwoneczkiem, no i co, miłego oglądania.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Psst, wczoraj wrzuciłem dwa odcinki i nie wszyscy widzieli je, bo wiadomo, tam dzwonki, jak są dwa odcinki, to są mniejsze, więc kto nie widział Stop Brzydala odcineczka i z tego ważnego dosyć odcinka, to zapraszam. No i co, zostawcie na wstępie łapeczkę w górę, subika na kanale, napiszcie w komentarzu hashtag kanał, a przypnę wam serduszko. Miłego oglądania. Cześć, tu XHardX'a, dziś kolejny odcinek i jak widzicie, mam nowy awatar i nowy banerek. Napiszcie teraz w komentarzu, jak wam się podobają. Zobaczcie, tutaj teraz widać właśnie te moje social media na y, banerze y, i awatary też taki, wiadomo, dostosowany do baneru. Napiszcie, jak wam się podoba, czy lepsze, czy gorsze od y, starych, no bo wiadomo, coś co jest nowe, no to chyba y, no trzeba po prostu odświeżyć, bo te stare już mamy ponad pół roku chyba, ten awatar i baner, także no wypadałoby w końcu właśnie odświeżyć, więc to zrobiłem. I kto w ogóle mi zrobił ten baner i awatar? Ten banerek i awatarek zrobił mi Pekicz za darmo, e, także za to myślę, że zasłużył sobie, żeby wbić na jego kanał i zobaczcie, widzicie, jego kanał nazywa się Pekicz, macie oczywiście do niego linka w opisie, żebyście nie musieli szukać. Jeszcze dzisiaj będzie e, druga informacja, zaraz do tego przejdę. E, otóż patrzcie, Pekicz, robicie tak, klikacie tutaj o dodaną subskrypcję, zaznaczacie wszystko, e, wiadomo, i jak dobijemy mu tutaj, myślę, trzysta subów, to on powiedział, że coś tam będzie robił również dla was za free grafiki, a widzicie, fajny banerek, fajny awatarek zrobił, więc myślę, że jakbyście chcieli od niego jakąś fajną graficzkę, no to no warto, warto do niego wbić na kanał, zostawić mu suba i najlepiej jakbyście fajnie też tutaj wbili o, na jakiś jego odcineczek, na przykład ten tutaj odcineczek, wbili tam, zostawili mu lajkę i napisali w komentarzu pozdro od XhardX'a, będę wam bardzo wdzięczny, jeżeli to zrobicie. Także dziękuję ci jeszcze raz, Pekicz, e, za ten oczywiście banerek i awatarek, bo jak widać spodobało się osobom z Messengera i Discorda, pytałem się, czy ustawić, prawie wszyscy byli za tym, żeby tak, więc ja też postanowiłem, też mi się bardzo spodobały, także dziękuję ci bardzo serdecznie, wbijajcie do niego na kanał, macie linka w opisie. I słuchajcie, nie wiem czy wiecie, ale mm, jakiś czas temu, kiedy miałem tam mniej niż tysiąc subskrypcji, no dawno temu to było, nie oszukujmy się, jakieś dziesięć miesięcy temu, kiedy miałem mniej niż tysiąc subskrypcji, to po pewnym czasie mi YouTube zablokował kanał w sensie takim, że nie mogłem robić live'a, no bo tam właśnie ustawa była wprowadzona, że poniżej tysiąca nie można robić live'ów, aczkolwiek i tak większość osób robi te live'y, bo YouTube nie wyszukuje tych kanałów, także nagrywałem wtedy live'y na innym kanale.
I udało mi się tam też uzbierać trochę subskrypcji i właśnie dzisiaj odpalamy sobie drugi kanał, czyli odświeżamy ten kanał i tam już będę teraz nagrywał. Zobaczcie, na polecanych kanałach nawet mam jako pierwszy y, polecany kanał, mam tutaj XhardX Mobile. Wcześniej się nazywało tam XhardX Live, później zmieniłem na XhardX i dzisiaj przed chwilą zmieniłem na XhardX Mobile. Niestety nie wyszukacie tego na YouTubie jeszcze przez jakiś czas, ale później już XhardX Mobile się wyszuka. Oczywiście macie do niego linka w opisie, w sumie pod każdym filmem macie na samym y, dole y, link w opisie, ale tutaj pod tym filmem dam wam do Pekicza i do mojego drugiego kanału oczywiście na y, samej górze. Y, mam nadzieję, że Pekiczowi tam trzysta subów wbijemy, on wtedy będzie robił wam grafiki, wiadomo. Y, no i na tym kanale, jeżeli wbijemy tutaj powiedzmy osiemset subskrypcji, zobaczcie, brakuje tutaj y, sto, stu kilkudziesięciu, także jeżeli wbijemy tu osiemset subskrypcji, to od razu biorę się za nagrywanie, y, bo tu oczywiście będą się pojawiać odcinki z innych gierek, nie z Brawl Stars, tylko z innych gierek. Więc tutaj myślę osiemset subów i robimy odcinki, robimy live'y, ale odcinki tutaj nie będą wiadomo za często, tutaj akurat będą szczególnie live'y z innych gierek, także jak chcecie pograć w inne gierki, nie wiem, powiedzmy, że na pewno będzie tam W O T, czyli World of Tanks Blitz na telefon, e, będzie Critical Ops, czyli C S G O na telefon, e, i Minecraft e, na telefon, czyli po, no, sama nazwa mówi XhardX Mobile po prostu na telefonie. W sumie na głównym kanale też mam na telefonie, ale to nie jest ważne, może później przejdę na komputer raczej na pewno. E, także tutaj będą e, live'iki, odcineczki z innych gierek. Oczywiście wy będziecie mieć też decydujący głos, co i jakie inne gierki, bo nie będą tylko te trzy gierki właśnie, będą również inne, będziecie mogli pisać tam w komentarzach, ale oczywiście na tym kanale niestety, ale musimy y, dobić w końcu społeczność, bo nie mam tutaj społeczności, czyli musimy wbić tysiąc subów, y, nie mam zarabiania włączonego, czyli po prostu, no wiadomo, nie ma tych rzeczy, także y, trzeba by było, wiadomo, to jak najszybciej dobić, także kto może, niech subuje ten kanał, mój drugi, e, nawet z mulciaka możecie dać i wiecie, jakbyście fajnie, jakbyście wpadali na odcineczki, live'iki. Także wbijajcie na ten kanał, dobijamy osiemset subów, od razu robimy jakieś live'iki, odcineczki na kanał Pekicza. No i co? Widzimy się w następnych odcinkach. Siema!